Wczoraj no, nastroje po tym meczu były fatalne, no ale też z drugiej strony nie ma czemu się dziwić. No, 0-6 przegrać to jest trauma, to jest, można powiedzieć, blamaż i no, nie mamy nic na swoje usprawiedliwienie. Zagraliśmy bardzo słabo, trafiliśmy na dobrze dysponowanego przeciwnika. No ale prawda jest też taka, że oddali 6 strzałów i strzelili 6 bramek. Chapeau bas, bo to jest duży wyczyn. Natomiast my mamy olbrzymi materiał do analizy. Dzisiaj zrobiliśmy już wspólną analizę z drużyną, wyjaśniliśmy sobie wiele rzeczy. Myślę, że taki mecz się już nam nie przydarzy. Dobrze to było na początku okresu przygotowawczego. Jest nad czym pracować, jest co poprawiać, więc temat Hansy zamknęliśmy. Przed nami kolejne dni treningów i w sobotę mecz z FC Nürnberg.
Ten wczorajszy skład był, tak jak trener zapowiadał, mocno eksperymentalny. Dużo młodych zawodników mieszanych z tymi nazwiskami znanymi z rozgrywek ekstraklasy. No i właśnie pytanie, czy po tej wstępnej analizie ma trener już jakieś wnioski dotyczące indywidualnych występów?
Znaczy, powiem inaczej, bo ten mecz wczoraj miał być od początku, tak podchodziliśmy do tego, że to miał być przegląd naszych kadr. No, trafiliśmy akurat na przeciwnika, który no, te kadry, bym powiedział, szybko zweryfikował. Natomiast to nie jest tak, że akurat to, że grali młodzi zawodnicy, my będziemy szukać alibi, dlatego przegraliśmy. Absolutnie nie. To nie oni wcale są winni. My wszyscy zagraliśmy słaby mecz, ale ci chłopcy zobaczyli, ile jeszcze pracy czeka, jak wygląda taka profesjonalna piłka, chociaż to była druga Bundesliga i do czego trzeba po prostu dążyć. Więc myślę, że przykra ta lekcja dla nich na początek, ale myślę, że będzie bardzo dobra.
W rozmowie po pierwszych dwóch dniach obozu powiedział trener, że planuje trener dwa spotkania z takim eksperymentalnym składem. No i właśnie, czy ten wynik 0-6 zmienia coś w tych planach, czy raczej nie panikujecie i na spokojnie do tego meczu z Norymbergą podchodzicie?
Nie, no, oczywiście, że nie panikujemy, natomiast no, wnioski trzeba wyciągnąć, więc mecz z Norymbergą myślę też będzie bardzo ciekawy sparring. W dalszym ciągu zagramy z większą ilością zawodników, natomiast te zmiany już będą w różnych wymiarach czasowych, więc trochę ten zespół będzie, powiedzmy, inaczej wyglądał, bo tutaj rzeczywiście były takie dwie jedenastki, bym powiedział, trochę eksperymentalne, które nigdy ze sobą nie grały i nie podejrzewam, żeby jeszcze raz zagrały, ale mnie to też było potrzebne do tego, żeby zobaczyć tych chłopców na boisku z dobrej klasy przeciwnikiem, bo to jest najlepsza ocena.
Wspomniał pan, że zawodnicy dość mocno przeżywali tą wysoką porażkę. No i jak reaguje się na taki wynik? Jak wyglądał ten dzisiejszy dzień?
Znaczy, myślę, że oni dobrze zareagowali na tą porażkę, bo mieliśmy wczoraj Krótkie takie spotkanie wieczorem po kolacji odnośnie tego meczu. Dzisiaj dwa treningi, na których widać było, że pracowali bardzo solidnie, bardzo mocno, wręcz można powiedzieć, że trawa się paliła. Myślę, że zdają sobie z tego sprawę, że zawiedli zaufanie profesora, zawiedliśmy zaufanie profesora, zawiedliśmy zaufanie kibiców i to trzeba będzie po prostu odrabiać. Natomiast reakcja jest pozytywna, bo wyglądało to dzisiaj naprawdę dobrze, więc... Czy dzisiaj dwie jednostki treningowe na boisku? Obawialiśmy się trochę o pogodę, bo straszono nas tutaj opadami deszczu, ale na szczęście podczas dwóch zajęć treningowych, można powiedzieć, nie spadła kropla deszczu, więc boisko dobrze przygotowane. Oba zajęcia typowo piłkarskie, pierwsze bardziej takie wprowadzające, natomiast drugie już w podziale praktycznie na dwie drużyny z finalizacją, z pewnymi elementami taktyki. Dużo takich zajęć piłkarskich, które oni najbardziej lubią, ale to też widać było, że ta reakcja została przekuta na to, co się dzisiaj działo na boisku i ten zespół tak jakby pomału no, podniósł głowę i myślę, że wraca tlen.